Siemaneczko, siemaneczko, z tej strony Bartek z kanału Alfa i Beta. Dzisiaj znajdujemy na wykopkach nocnych. Mamy godzinę czwarta czternaście. Xterka ze mną. Podążamy ku placykowi do pierwszego. Witam. Zrobiłem tam dwa czy trzy placyki, tak na odpierdol, bo za przeproszeniem zimno, mróz, nie wiem. Dzisiaj noc jakiś. Ale coś tam wpadło. pięć osiemdziesiąt pięć. Kawał ołowiu. No i taka zawieszka czterolistna kończynka. Zajechana, nie wiem co tu jest w domu, wyczyszczę jeszcze, zobaczę. Ale jakaś zawieszka. No i tyle. Przyjechałem jeszcze na pobliski zalewik, tylko po drodze miałem. Wiem, że to nic pewnie nie będzie, ale dla zasady pohasam jeszcze chwilę, zobaczymy. Może jakieś z pięćdziesiąt groszy wyjdzie, <laughs> żartuję. Do pierwszego są. Pierwszy sygnał, tak jak mówiłem, pięćdziesiąt groszy i sobie wyżyczyłem, mam pięćdziesiąt groszy. <laughs> Zobaczcie, tu praktycznie na oko, ale cechu należy. Jakiś pierdzionek. Dziecięcy. Jakaś biżuteria jest. A, mam jakiś krągłość jeszcze. dwadzieścia groszy to leżało. Ale wieje niesamowicie. Za zimno. Dobra, zawijam stąd. Liczyłem na pięćdziesiąt groszy. Natrzaskałem siedemdziesiąt sześć groszy. I ten pierdzionek. Dobra, lecimy, bo zimno.
Siemaneczko, siemaneczko, z tej strony Bartek z kanału Alfa i Beta. Dziś się znajduję na plaży. Plaża tak się prezentuje. No i co, pohasamy, wcześniej się nie włączałem, bo jeszcze ciemno jak było, jak przyjechałem. Już parę sygnałów wykopałem. No i co, będziemy się bawić. Pierwszy sygnał na dziś z X-TERRA Pro. Już wykopałem, bo ciemno jeszcze. Jest sygnał dwadzieścia osiem złotóweczka. I zobaczcie, historia się powtarza znów. Coś nasiał łusek. Zaraz to wyrzucimy. Nie wiem po co, na co. Ktoś wysypuje na tej plaży łuski. osiemdziesiąt dziewięć do dziewięćdziesięciu. Może bum bum czy coś. No. Jak mówiłem, bum bum, straż pożarna. Stałe dwadzieścia dziewięć. Czyżby sto groszy? Ta sto groszy. Zrywka. Teraz wyszedł grosz stary i wcześniej jeszcze grosz nie nagrywałem. Nie ma sensu takich sygnałów nagrywać. Szału nie ma, zrobiłem to plaży to tak. Straż pożarna, bumbumek i złoty dwanaście. dziesięć groszy nie nagrywałem, bo przed chwilą na oko jeszcze znalazłem. No i ta łuseczka, jedna z tej zrywki i kapsle tu wyrzuciłem już, po co to na bieżąco wyrzucam. Jadę dalej jeszcze. Myślałem, że po sezonie, oj po sezonie, po weekendzie mają coś ludzie nagubili, a tu psikus. Jadę dalej, sprawdzę jeszcze. Pierwszy sygnał stąd nagrałem. Nie wiem, kapsel pewnie. Oczywiście. Jakiś sygnał.
Kawałek pozłotka. Kopniemy. No biżu. Jakiś dziecinny pierścioneczek. Z motylkiem. czterdzieści pięć. Waziko czy kapselek? Grosz. Sygnał obok tego grosza. O, jakiś znów pierdzionek dziecięcy. Motylek znów. No sygnał, to już widać co to jest. Praktycznie na oko. Sztuciec, łyżeczka. Zrobiłem tą plażę też bez szału. Nic ludzie nie pogubili. Tylko ta łyżeczka. Gwoździe takie na oko. Jeden grosz. Te dwa pierdzionki z motylkiem dziecięcy tylko. Takie to fanty. Nie wiem, czy jechać jeszcze na jedną, czy to jest bez sensu. Za wcześnie jeszcze, czy co. Dobra. Jak będzie, to będzie. Do następnego. Dałem sobie spokój z plażą. Jeszcze po drodze taki placyk znalazłem. To go przeszukam szybko i do domu. Pierwszy sygnał. dziesięć groszy. Kolejny sygnał. czterdzieści dwa. Jeden grosik. Kolejny sygnał. Jogurcik. Stałe dwadzieścia dwa.
dwadzieścia groszy. Kolejny sygnał. dwadzieścia groszy. dwadzieścia dwa. Kolejne dwadzieścia groszy. pięćdziesiąt sześć. Jest i dwa złote. I wcześniej jeszcze pięć groszy nie nagrywałem. Czyżby dwa złote? Oczywiście, że tak. Sygnał czterdzieści siedem, czterdzieści osiem. Dwa grosze. trzydzieści dwa, trzydzieści trzy. Zrywka czy złotóweczka? Niestety się nie dowiedziałem, bo pod folią. Dobra, zrobiłem ten placyk to ten. Po jogurcie padła tylko zrywka i wyszło dwa, cztery, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt osiem. Czyli cztery, siedemdziesiąt osiem. Dobra.
Nie czekam, przyspieszam, cel na mapie wyznacza pineska. Koła kręcą się jak ruletka, wóz albo przewóz, nigdy nie pękam. Nie czekam.